Więc hej, cześć, siemano, z tej strony Puma i dzisiaj sobie będę odpowiadał na wasze pytania z Q A. No, tutaj jest ten film cały, więc no, odpowiadamy. Mm, Okej. Pierwsze, pie, pierwsze cztery pytania od y, tego oto ziomeczka. Okej, cztery pytania od, tak ode mnie. Jak się nazywasz? No, mm, Wiktor się nazywam. <laughs> Dwa. Do której klasy chodzisz? Piątej. Czy mnie znasz w realu? No, sam sobie możesz na to odpowiedzieć, kolego. Czy założysz I G? Nie wiem. Mm, następny. Eee, nie. Tak. Mm, tak, tak lubię cię, mordo. Eee, nie wiem. Mm, no. <laughs> Eee, Patryk Fluder, czyli następna osoba. Okej, pierwsze pytanie. Pierwsze. Czy pokażesz twarz na filmie? Dwa, czy dasz moda? Mm, kiedyś na pewno pokażę, a drugie... Nie wiem. <laughs> Em, to... To też kurde nie wiem. Więc no. Następne. Aha, to okej. Okay. No i następne, tutaj już ostatnie. E, PumaDeh. Ja mam pytania takie. Pierwsze, ile czasu już jesteś na YouTube? Zobacz, wejdź w, na mój kanał, zakładka e, informacji i tam masz napisane. Rok. Więc no. Jaka jest, e, ja, jakie jest twoje najbardziej lubiane danie obiadowe? Hmm. To jest trudne, trudno mi to powiedzieć. To już odpowiedziałem na to pytanko. W jaki sposób spędzasz wolny czas? No na przykład sobie, na przykład jak y, sobie coś tam pogram, coś innego, na przykład jakiegoś Eurotracka, coś takiego, nie? Albo jakieś inne takie rzeczy. <clears throat> Więc no. Mm. No. <laughs> E, jakie, y, jaki jest y, twój najbardziej ulubiony przedmiot w szkole? Hmm. Trudno mi to powiedzieć też. <laughs> Um, hmm. E, to chyba jest... Hmm. E, chyba... Chyba polski albo matematyka. Coś takiego. Pozdrawiam ciebie, Pumcia. No. Dziękuję. To jeszcze sobie po, pofapkujemy. Aha, tutaj jeszcze nie dałem serca. Tak, tak, tak. No i wszystko, wszystko tutaj poczytałem, wszystko. No. Więc no. Mm, więc, więc co? Widzimy się w następnym odcineczku. Yy, jeśli wam się film spodobał, możecie dać fapkę w górę. Ym, I takie tam pierdoły. Jutro się może pojawi film z albo Eurotracka, czyli takiej gierki Euro Truck Simulator dwa.
Albo czegoś innego, więc nie wiem jeszcze, ale na pewno się coś może pojawić. Znaczy nie wiem, czy coś się na pewno pojawi, ale jest dużo większa szansa, że się coś pojawi, a mniejsza, że nie. Więc co, myślę, że się widzimy na następnym odcineczku. Mm, co mam tu jeszcze powiedzieć? No, no raczej nic, myślę, więc co, widzimy się na następnym odcineczku. Hej!